W dniu dwudziestego czwartego października podpisano akt notarialny na sprzedaż zajmowanego, zajmowanego lokalu mieszkalnego z najemcą w Baniach Mazurskich na kwotę dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych. W dniu trzynastego listopada ogłoszono drugi przetarg na lokal mieszkalny o powierzchni sto dziewięć przecinek osiemdziesiąt dziewięć metra kwadratowych. Jest to wolny lokal po byłej policji za kwotę siedemdziesiąt sześć tysięcy i przetarg ten jest ogłoszony na dzień dwudziestego trzeciego grudnia. Pierwszy przetarg nie doszedł do skutku, ogłosiliśmy drugi, także tu kwotowo kwota jest ta sama, nic nie obniżaliśmy. Odnośnie informacji z Zarządu Dróg Powiatowych. Budowa zatok autobusowych. Osobiście byłem w starostwie, rozmawiałem z starostą w obecności geodetów, którzy, że tak powiem, na dzień zatrudnieni są w starostwie. Nie ma możliwości, żeby te pomiary geodezyjne wykonali, że tak powiem, w ramach czynności służbowych. Dodatkowo doszedł tutaj projekt projektowania świetlicy i żeby ten projekt doprowadzić do porządku, wystąpić z wnioskiem, niestety bez tutaj, bez geodety się nie obejdzie. Nie ma tam żadnych punktów odniesienia, żeby na podstawie map służb starosty naszego, żeby dojść do porozumienia. Jeżeli mamy to zrealizować, to zrealizujemy z środków własnych, ewentualnie przy wsparciu z powiatu. Natomiast no, musimy się liczyć, że jest to kwota gdzieś w granicach co najmniej tysiąca złotych. Nie wiem, panie skarbniku, czy w tym roku mamy coś tam jeszcze w budżecie tej pozycji, czy nie, bo tam planowane były. Także jeśli chodzi o te zatoki, tak to wygląda. Najlepiej to zrobić, że tak powiem, za jednym zamachem, przez jednego geodetę oczywiście wygenerować jakieś tam środki w ramach negocjacji, żeby było to jak najtaniej. Bez tego wytyczenia nawet y, remont świetlicy tutaj, jeśli w takiej formie, jak tutaj była propozycja, projekt nie dojdzie do skutku. Potrzebna jest do tego mapa do celów projektowych. Ulica Topolowa została wyremontowana pod koniec października. Wszystkie ubytki w nawierzchni bitumicznej zostały zlikwidowane przy pomocy emulsji i grysów. Dokonano również ścinki poboczy w rejonie skrzyżowania z ulicą Leśną. Odcinek drogi nawierzchni brukowej miejscowości Kieszki został dodatkowo przysypany kruszywem naturalnym i wyrównany. Pytanie do pana radnego Kulwackiego, czy jest tak faktycznie? Jest. Większe głazy z drogi do Miczu zostały usunięte. Poszerzenie drogi Dąbrówka Polska Grodzisko nie jest w tym roku możliwe z powodów finansowych. W przyszłym roku przy, poczynimy wszelkie starania, aby to zadanie wykonać.
Odcinek drogi Rogale Jegoczany został w miarę posiadanych środków poprawiony w październiku bieżącego roku. Droga wymaga generalnej przebudowy, na co nie stać powiatu w chwili obecnej. Ostatnio rozmawiałem też z starostą na temat dróg i swoich kalkulacji, żeby te drogi powiatowe doprowadzić do należytego porządku, trzeba około trzystu milionów złotych. Przy obecnych budżetach powiatów to wiecie, ile to musi potrwać. Co najmniej lata. Ogłoszono konkurs na zastępcę kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. Wpłynęło pięć ofert. Konkurs będzie rozstrzygnięty w dniu jutrzejszym. Jeżeli osoba, że tak powiem, przystanie na warunki zaproponowane przeze mnie, zostanie zatrudniona od pierwszego grudnia. Sytuacja na dzień dzisiejszy jest taka, że z dniem siódmego listopada pani Płatosz Edyta zrezygnowała z pracy z urzędu. W związku z tym procedura była taka, że trzeba ogłosić konkurs. Na dzień dzisiejszy te stanowisko obsługuje pani Zosia Gwóźdź. Wykonano wiatę dla siadających dzieci w Gryżewie. Wykonano bieżące remonty dróg gminy Ziemiany Klewiny, Sapałówka Ziemiany, remont przyczółka przy przepuście poddrogowym przy ulicy Jasnej, wyremontowany nieprzejezdny odcinek drogi koło państwa Radziewiczów w Węgorapie i naprawiono drogę do pana Morsztyna. Na dzień dzisiejszy równiarka jest w remoncie, ciągnik Białorus jest w trakcie wymieniania sprzęgła, także jeżeli nie będzie zimy, to te środki, co były przewidywane na odśnieżanie, zostaną wykonane do, na, na remonty dróg. czternastego dziesiątego brałem udział w spotkaniu organizowanym przez marszałka województwa warmińsko-mazurskiego na temat wykorzystania środków unijnych przez jednostki samorządu terytorialnego w naszym województwie. dziewiętnastego października uczestniczyłem w Gołdapi w spotkaniu z okazji Dnia Przedsiębiorczości zorganizowanym przez dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy. Spotkanie te było y, poświęcone pozyskiwaniu środków na tworzenie samodzielnych. Także no akurat tutaj z gminy, z Bani Mazurskiej nie było żadnego przedstawiciela i nic nie wskazywało, że ktoś z takich środków w, dwa tysiące, w ostatnim roku korzystał. trzeciego jedenastego wraz ze skarbnikiem podpisaliśmy umowę w Urzędzie Marszałkowskim na dofinansowanie Orlika na kwotę dwieście dziewiętnaście i pół tysiąca złotych. czternastego listopada nastąpił odbiór wodociągu Ściborki Gryżewo. Na dzień dzisiejszy nie mamy jakichś sygnałów, żeby coś tam nie działało. Nie do, także praca naprawdę została w terminie bardzo szybko wykonana, precyzyjnie. No i tylko chwalić takich wykonawców. Koszt, koszty tego wodociągu w granicach jednego miliona.
siódmego listopada brałem udział w zebraniu wiejskim w Grodzisku. Zebranie zorganizowane w związku z zaopiniowaniem wniosku państwa Karpińskiej w sprawie zakupu ich działki. Sami Krupińskiej, przepraszam. Sami zainteresowani nie uczestniczyli w tym zebraniu, natomiast opinia mieszkańców sołectwa w tej sprawie była negatywna. siódmego listopada odbyłem spotkanie z dyrektorem oddziału B G Z w Gołdapi, panem Andrzejem Kazanowskim, w wyniku którego gmina nasza otrzyma nieodpłatnie stojak na pięć, pięć rowerów, który postawiony zostanie tutaj między placem targowym a budynkiem Urzędu Gminy. I szesnastego listopada uczestniczyłem w konferencji zorganizowanej przez marszałka województwa podsumowującej wykorzystanie środków unijnych w ramach regionalnego programu operacyjnego. Tutaj gmina akurat nasza z tych środków nie korzystała, ponieważ te programy opiewają na, na kwotę kilku milionów i nasza gmina no, siłą rzeczy, że nie stać na takie. Także tyle, dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli proszę.
Dziękuję bardzo panu wójtowi.